Siema, siema, witam was serdecznie na moim kanale, drodzy widzowie, ja jestem Ardal, a to jest kolejny odcinek newsów. W dzisiejszym odcinku pochylamy się nad grą King's Bounty dwa. Zachęcam was serdecznie do łapek w górę, do pisania komentarzy pod filmikiem, do stawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych do jego subowania, a gdy wbijemy cztery tysiące subów, to pojawi się konkurs z fajnymi nagrodami. Tyle tytułem wstępu, życzę wam miłego oglądania, no i jedziemy!
Yeah.
King's Bounty dwa to pełnoprawna druga odsłona serii klasycznych strategicznych gier turowych z elementami R P G inspirowanej kultu serią Heroes of Might and Magic.
Dandivina. That's exactly what I'm thinking. We were trying to get this ancient piece of stone back to the... We re-etched the levitation sigils, reversed the power of the amalgam.
W King's Bounty gra wcielamy się w troje bohaterów, podejmujemy różne decyzje, decydu-, które decydują o losie Królestwa Nostria.
I don't understand any part of what you're saying. Tell me about the undead already. Anyway, the water must flow, so we went through the protocol step by step.
Gra została wyprodukowana przez rosyjskie studio one C Entertainment.
The final directive was to refix the energy leak. That's where all this started, when we plugged the crystal into its slot.
Pierwsza część ukazała się w dwa tysiące ósmym roku na komputerach P C i pełnymi garściami czerpała z legendarnego cyklu Heroes of Might and Magic oraz oryginalnego King's Bounty z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku.
Next thing you know, the undead were stumbling about everywhere. They were after the crystal. The water had scattered and took cover wherever they could. And now the crystal's gone. I think the orcs actually stacked the crystal, but I'm not saying so don't ask.
King's Bounty dwa przenosi nas do nowego, fantastycznego świata o nazwie Antara. Przy jego budowie twórcy inspirowali się bardziej realistycznymi światami fantasy, zapożyczając motywy chociażby z popularnego powieściowego cyklu Pieśni Lodu i Ognia George'a R R Martina, na którego podstawie powstał serial Gra o Tron. Na rubieżach Antary pozwoli rozprzestrzenia się tajemnicza zaraza uśmiercająca lub zniekształca ludzi, zwierzęta i rośliny. Uciekający przed jej skutkami nieszczęśnicy tysiącami zmierzają do Królestwa Nostrii, które po wielu latach dobrobytu stoi teraz na krawędzi wojny domowej. Podczas zabawy wcielamy się w trzech różnych bohaterów, których za sprawą swoich działań wpłyną na kształt i przyszłość królestwa.
How much mana does it contain? That's one precious piece of glass.
Rozgrywka jest podzielona na dwa segmenty.
After your fellows.
W pierwszym z nich przemierzamy świat trójwymiarowy gry, obserwując go z perspektywy osoby trzeciej, jak w wielu klasycznych produkcjach R P G.
Why did you attack the Acolyte?
Jak już wspomniałem, kontrolujemy jednego z trzech bohaterów, a każdy z nich posiada własną historię i charakter. Podejmując decyzje oraz wykonując pewne akcje podczas kampanii, wpływamy na idee, którym hołdują. Siła, sztuka, porządek, anarchia.
With all due respect, Torchlight is right there in the sky.
Zmieniają one sposób, w jaki reagują na nas postacie niezależne, a także kształtują otaczający nas świat.
That's no answer.
Kampania stawia duży nacisk na wybory gracza. Niektóre z nich wpływają na przebieg fabuły i niosą ze sobą poważne reperkusje. Podczas gry nie brakuje więc pewnych problemów moralnych, ale ważne są także bardziej przyziemne troski, jak chociażby zbudowanie przyjaznych relacji z mieszkańcami odwiedzanych miast. Drugi segment to walki turowe, w których naprzeciw naszej drużyny wojowników składającej się z wielu jednostek Ludzie, elfy, trolle i tak dalej stają dziesiątki różnych przeciwników. Podzielone na heksagony mapy są bardziej interesujące niż w pierwszym King's Bounty, oferując wiele wcześniej niedostępnych możliwości taktycznych, wynikających chociażby z ukształtowania terenu. W podobny sposób rozwinięty został system walki, gra-, mamy dostęp do, do większej rodzaju, większej rodzajów rozkazów oraz opcji zarządzania oddziałem. King's Bounty dwa to debiut marki na konsolach, zatem gra została wzbogacona o liczne funkcje ułatwiające rozgrywkę na tych platformach, między innymi zmodyfikowany interfejs oraz wsparcie dla kontrolerów, które dostępne są także na P C-tach. Oprawa audiowizualna została znacznie poprawiona w porównaniu do poprzedniej odsłony. Modele postaci trójwymiarowe oraz otoczenia zostały wykonane z dbałością o detale, a ścieżka dźwiękowa stoi na równie wysokim poziomie. Premiera zbliża się wielkimi krokami, czekaliśmy trzynaście lat od debiutu części pierwszej. Chciałbym wam przekazać, pokazać, jakie są moje wrażenia z tej gry. Jak wspomniałem, jest to gra, która bardzo mocno nawiązuje do Heroes of Might and Magic i moje wrażenie jest takie, że jest także bardzo podobna do Gry o Tron. Jeżeli więc skończyliście oglądać serial Gra o Tron i wyczekujecie kolejnych wciągających powrotów akcji przy produkcji, to z czystym sercem mogę polecić wam King's Bounty dwa. Produkcja przenosi nas do fantastycznego świata Antara, w którym rozpoczyna się zaraza. Ci, którzy zdołali z niej uciec, szukają schronienia w Nostrii, królestwie, które stoi na granicy wojny domowej. Wcielamy się w jednego z trzech bohaterów. Jeżeli chodzi o aspekt fabularny, to ciekawym pomysłem jest wspomniane tutaj tak zwane wzmacniane idei, siła, finezja, anarchia, porządek, tak cztery idee, co pozwala nam więc na wykonywanie zadań w różne dostępne, w różnych, w różne sposoby. Trzeba pamiętać jednak, że wzmacniając jedną ideę, możemy z biegiem czasu tracić możliwość wzmocnienia pozostałych. Odpowiednie balansowanie to w tym przypadku klucz do sukcesu. Czasem warto bowiem rozwiązać zadanie, unikając walki, dzięki czemu nasza armia pozostanie nienaruszona. Jak wspomniałem, ta produkcja mocno nawiązuje do Heroes of Might and Magic, zbie- zbiera to, co najlepsze z tej serii, a zarazem ulepsza te mechanizmy. I tak na przykład różne obrażenia różnie oddziałują na różne jednostki. Inne obrażenia otrzyma szkielet od łucznika, a inne golem.
Warto też pamiętać, że w tej grze stracenie jednostki łączy się z tym, że trzeba będzie ją ponownie kupić u handlarza. A jak się w to gra? Osobiście lubię gry, w których trzeba nieźle nagłów-, się nagłówkować, a King's Bounty dwoi się i troi, by kombinowania było jak najwięcej. Pozytywnie zaskoczyła mnie również sama walka, która podobnie jak fabuła zmusza do rozsądnego planowania i zarządzania swoim wojskiem. Do ideału brakuje naprawdę niewiele. Co może jednak zniechęcić? Rozsądne gospodarowanie zasobami. Na początku mamy naprawdę sporą sumkę, ale z czasem jest jej coraz mniej, a przecież wydatki na wojska nie brakną. Czy warto czekać na premierę? Uważam, że tak. E, myślę, że to może być swoisty czarny koń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Rozbudowany świat inspirowany Władcą Pierścieni czy serialem Gra o Tron wciąga praktycznie na każdym kroku. Dołóżmy do tego jeszcze bardzo ciekawy, innowacyjny system rozwoju postaci oraz walkę, która kładzie nacisk na taktykę i dostaje mieszankę, która może pozytywnie namieszać w growym świecie. King's Bounty polecam szczególnie fanom Heroesów, którzy zapewne znajdą tu sporo nawiązań do popularnej serii. Kto wie, może tytuł ten wzbudzi was uczucie nostalgii i ponownie wciągnie świat Heroes of Might and Magic. W każdym razie ja czekam z niecierpliwością na premierę tej gry. A wy? Dla przypomnienia, premiera dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam was do pisania komentarzy pod filmikiem, do zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych do subowania tego kanału, a gdy wbijemy cztery tysiące subików, to pojawi się konkurs z fajnymi nagrodami. Dzięki, drodzy widzowie, za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!